Witajcie w naszej firmie Pasieka Jaros. Dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać w skrócie, jak robimy miody pitne, jak to się wszystko odbywa, na czym to mniej więcej polega. Zapraszam, zaczniemy od pasieki. Chodźcie za mną. Tutaj zaczyna się pierwszy etap produkcji miodu pitnego w naszej firmie, czyli miód, produkcja miodu pszczelego. Nasza pasieka produkuje różne odmiany miodu pszczelego, które wykorzystujemy w produkcji naszych miodów pitnych. I stąd miód trafia do naszego zakładu. Zapraszam, pokażę Wam teraz, jak produkujemy miody pitne. I jesteśmy w tej chwili już u nas w miodosytni. Przed chwilą wróciliśmy z pasieki. Widzieliście Państwo, gdzie produkuje się miód pszczeli, czyli surowiec na nasze miody pitne. Natomiast tutaj miód pszczeli trafia już do nas w beczkach takich dwustulitrowych. Przygotowujemy go do zrobienia nastawu, rozpuszczamy, odszumowujemy, robimy różnego rodzaju zabiegi z nim i stąd z komory dekrystalizacyjnej wyjeżdża już do robienia nastawu. Miód z dekrystalizatorni wlewamy do tego zbiornika, tutaj dodajemy do niego wodę, dodajemy do niego soki owocowe, jeżeli jest taka potrzeba. I stąd za pomocą pomp i giętkich węży przelewamy do zbiorników fermentacyjnych. I teraz zapraszam, pokażę Wam, jak wyglądają nasze zbiorniki. I teraz widzicie tutaj zbiorniki fermentacyjne. Każdy z nich ma pojemność dziesięć tysięcy litrów. To do nich trafia brzeczka miodowa, do nich dodajemy drożdże i tutaj prowadzimy proces fermentacji. Każdy z tych zbiorników ma płaszcz wodny, za pomocą którego możemy taki fermentujący nastaw ogrzać lub ochłodzić. I co? Proces trwa tutaj różnie, od półtora do dziesięciu tygodni. W czasie całego tego procesu swój nadzór nad fermentacją sprawuje nasze zakładowe laboratorium. Jak miód kończy fermentację w tych zbiornikach, przekazujemy go do leżakowania. I teraz czas na leżakowanie. Idę poszukać leżaka. I teraz coś, co lubię najbardziej w tej pracy, czyli leżakowanie. Chociaż w przedszkolu tego nigdy nie lubiłem. A nawet nie wiem, czy chodziłem do przedszkola, ale nie jest to istotne. W tym pomieszczeniu leżakujemy, czyli e, powodujemy, że miód pitny zaczyna dojrzewać. Skończył się proces fermentacji e, i miód leży w zbiornikach spokojnie i odpoczywa. Tak jak my w czasie leżakowania. Ten proces trwa od roku do kilku lat i powoduje, że miód nabiera swoich szlachetnych cech smakowo-aromatycznych.
Po nim jest już tylko rozlew. Po leżakowaniu przyszedł czas na rozlew do butelek. Zresztą nie tylko. Rozlewamy tutaj po mojej prawej jest urządzenie do rozlewania butelek pięciolitrowych, czyli takich w rozmiarze jumbo, i do beczek dębowych. Natomiast tutaj po lewej stronie jest maszyna do rozlewania butelek ceramicznych i za jej pomocą nasz złocisty miód pitny trafia do butelek, a potem do państwa. Ale to jest do butelek ceramicznych maszyna, natomiast tutaj obok stoi też urządzenie, które służy nam do rozlewu butelek szklanych. Trafiają tutaj puste butelki, są nalewane, korkowane, potem jest zakładana kapsułka termokurczliwa na szyjkę, jest ona zgrzewana, etykieta przód, tył i wychodzi gotowy produkt, który trzeba tylko zabanderolować i zapakować do pudełek. A potem już jest magazyn wyrobów gotowych. Nie wiem, ja tam idę. Jak będziecie chcieli zobaczyć, to zapraszam. No i jesteśmy na magazynie wyrobów gotowych. E, tutaj produkt po rozlewie, po spakowaniu w pudełka kartonowe trafia do takiej poczekalni przed wydaniem dla klienta ostatecznego. W magazynie są miody pitne, okowity miodowe, skrzynki prezentowe do pakowania miodów, wszystko co potrzeba, żeby uszczęśliwić konsumenta ostatecznego. Dzięki, jeżeli chcecie dowiedzieć się coś więcej, zapraszam serdecznie na takie wycieczki po naszej firmie. Wtedy opowiem Wam więcej, opowiem Wam bardziej szczegółowo, odpowiem na Wasze wszystkie pytania. Na razie uciekam. Cześć!